Z Ewangelii według świętego Łukasza. Powiedział im też przypowieść. Czy niewidomy jest w stanie prowadzić niewidomego? Czy obaj nie wpadną do dołu? Nie ma ucznia nad mistrza. Każdy zaś dobrze przygotowany będzie jak jego mistrz. Jak to jest, że widzisz drzazgę w oku swego brata, a belki we własnym oku nie dostrzegasz? Jak możesz mówić swojemu bratu: bracie, pozwól, że wyjmę drzazgę z twojego oka, gdy sam w swoim oku nie dostrzegasz belki? Obłudniku, wyjmij najpierw belkę ze swojego oka, a wtedy przejrzysz, aby wyjąć drzazgę z oka twego brata. Nie ma bowiem drzewa dorodnego, które wydawałoby marny owoc, ani drzewa marnego, które wydawałoby owoc drobny. Bo każde drzewo poznaje się po jego owocu. Nie zbierają przecież figi z cierni, ani winogron nie zrywają z ostu. Człowiek dobry z dobrego skarbca serca wydobywa to, co dobre, a niegodziwy z niegodziwego wydobywa to, co niegodziwe, gdyż z obfitości serca mówią jego usta. Mamy to słowo dzisiaj takie bardzo obfite i tak naprawdę każdy akapit jest godny tego, by pochylać się nad nim, by komentować. Ale taką esencją tego słowa, taką puentą jest poznanie człowieka po jego owocach. Rzeczywiście jest tak, że aby kogoś dobrze poznać, potrzeba czasu. Tak jak czasu potrzeba na to, by na drzewie dojrzał owoc, by móc go dopiero zerwać. I często, gdy znamy kogoś powierzchownie, krótko, gdy nie widzimy go w wielu różnych sytuacjach, ciężko tak naprawdę powiedzieć, kim on jest. I podobnie z naszą relacją z Bogiem. Nie da się Boga poznać w sposób taki, wiecie, szybki, krótki. Potrzeba czasu, aby poznając Boga, patrząc w Jego serce, wejść głęboko i szeroko w dzieło, które On przynosi. Dlatego chrześcijaństwo, nasza relacja z Bogiem, to nie jest coś krótkotrwałego, to nie jest jakaś chwilówka. To właśnie długi czas spędzany przy Bogu pozwala poznać serce Boga. I długi czas spędzany z Bogiem pozwala nam poznać samych siebie, bo to wtedy widzimy owoc.
Owoc modlitwy, owoc czytania słowa, owoc rachunku sumienia. Dopiero wtedy jesteśmy w stanie zobaczyć, że w naszym oku jest belka. Dopiero wtedy jesteśmy w stanie zobaczyć, że często sądzimy po pozorach. Jeżeli chcesz żyć w prawdzie, jeżeli chcesz żyć ewangelicznie, to po pierwsze potrzebujesz uznać, że wymaga to czasu, a po drugie po prostu trzeba zacząć ten czas spędzać z Jezusem, aby poznawać Jego i aby w perspektywie Słowa poznawać samego siebie. I kiedy Twoja relacja z Bogiem będzie obfita, zobaczysz, jak z obfitości tej relacji, jak z obfitości tego, czym Jezus wypełnia Twoje serce, zaczną mówić Twoje usta. Chrześcijanina bowiem nie poznaje się po tym, jak zaczyna relację z Bogiem, ale Słowo Boże poucza nas, że tak naprawdę istotę naszego chrześcijaństwa widać po końcu naszego życia, po finale, po tym, gdy naprawdę zbieramy owoc właśnie tej kompleksowej, długofalowej relacji z Bogiem. I tego Ci życzę w tą niedzielę. Życzę Ci tego, byś dzisiaj usiadł do Słowa, byś poznawał Boga, byś poznawał siebie i by dzięki temu Twój owoc mógł być naprawdę obfity.